Mickiewicz? Wyspiański? Chopin? Nie, to są obciachowi artyści. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych promuje polską kulturę w Berlinie facetem udającym kobietę, który zdziera z siebie ubranie, a na przyrodzenie przylepia sobie migające światełka. Naprawdę. Oto na co idą publiczne pieniądze w czasach koalicji 13 grudnia. Rzecz wydarzyła się 17 czerwca w Berlinie w Instytucie Polskim. Teoretycznie jest to placówka kulturalna podlegająca Polskiemu Ministerstwu Spraw Zagranicznych, której celem jest promocja polskiej kultury, nauki i języka w Niemczech. Ale jak to wygląda w praktyce, widzicie na załączonych obrazkach. W Berlinie trwa tydzień sztuki nowoczesnej. Ze strony internetowej wydarzenia, tak pstrokatej, chaotycznej i skrajnie nieprzejrzystej, że od samego patrzenia na nią można dostać raka oczu, można się dowiedzieć, że my, jako polscy podatnicy, finansujemy wiele wspaniałych wydarzeń kulturalnych, które według totumfackich Donalda Tuska mają Polskę w oczach Niemców promować. Ale tak naprawdę to kompromitują naszą ojczyznę w skali międzynarodowej. Patrzcie, jest na przykład przestrzeń morfiny. Występuje też zespół o oczywiście, że bluźnierczej nazwie Holy Scum, czyli po polsku Święte Kanalie. I ten zespół internet określa jako, cytat, zespół, który oferuje brutalne, hipnotyczne doznania dźwiękowe. Rzecz jasna, jest też skrajnie komunistyczna wystawa, która prowadzi, i tu cytat, rozmowy o pochodzeniu klasowym i klasizmie w kontekście sztuki. I co ważne, wystawę nie tworzą bynajmniej artyści, tylko, jak sami siebie określają, osoby artystyczne. Ale najważniejsza informacja znajduje się jednak na samym dole strony. Głównym partnerem wydarzenia jest Polskie Ministerstwo Kultury. A co więcej, całość została oficjalnie wpisana w polską prezydencję w Unii Europejskiej. Nic nam ten rząd w tej prezydencji nie załatwił, nic dla Polski nie ugrał. Ale upokorzyć Polskę w Niemczech przez tę pseudosztukę, to mu się udało koncertowo. No a gdzie w tym wszystkim wspomniany na początku Instytut Polski w Berlinie, podlegający pod MSZ? Ano tenże instytut jest współorganizatorem niesamowitej wystawy o feminizmie pod tytułem Our Touch is the Touch of the Feminists, czyli Nasz dotyk to dotyk feministek. I to właśnie otwierając tę wystawę miał miejsce tak zwany performance, wykonany, a jakże, przez zawodowego performera, czyli pana Krzysztofa Leona Dziemaszkiewicza. To on, jak widzicie na tych obrazkach, udaje kobietę, niszczy swoje ubranie, rozbiera się i ma migocące światełka na przyrodzeniu.
To jest tak żenujące na tak wielu poziomach, że brakuje słów. Jeszcze dodajmy do tego, że to się działo normalnie w dzień, na zewnątrz, więc mogły tam nawet przychodzić rodziny z dziećmi i dzieci musiały na to patrzeć. Ale być może najgorsze jest to, że na tego typu rzeczy idą publiczne polskie pieniądze i że ci ludzie, te tak zwane osoby artystyczne, rysują obraz Polski za granicą, choć Polska jest przecież zupełnie inna. To nie garstka skrajnych lewicowców decyduje o obrazie Polski. Prawdziwy obraz Polski widzieliśmy chociażby w ostatni czwartek na ulicach polskich miast, kiedy na Boże Ciało w procesjach wyszło ponad 10 milionów osób. Polska jest katolicka. Chrześcijaństwo jest wspaniałe i o tym powinniśmy pamiętać. I świetnie pomaga nam w tym najnowsza książka księdza Roberta Skrzypczaka, właśnie pod takim tytułem Wspaniałość chrześcijaństwa.
Wspaniałość chrześcijaństwa, najnowsza książka księdza Roberta Skrzypczaka od wydawnictwa Biały Kruk, to mocna odpowiedź na duchowy chaos naszych czasów. Ksiądz Skrzypczak pisze wprost: żyjemy w cywilizacji skupionych na sobie konsumentów, którzy za pomocą zgiełku i rozrywki usiłują zagłuszyć w sobie dojmujący brak sensu życia. Ksiądz Skrzypczak z odwagą diagnozuje przyczyny tego kryzysu, zarówno w świecie świeckim, jak i wewnątrz Kościoła, i równocześnie pokazuje, że chrześcijaństwo wciąż ma siłę, by leczyć duszę człowieka i przywracać sens. To książka, która przywraca nadzieję. Już dostępna, Wspaniałość chrześcijaństwa. Zamów na www.bialykruk.pl.